Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para. Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj działamy dalej przy Oplu z tym zbiornikiem od spryskiwaczy. Już jak widzicie, na dworze jest ciemno, ale dopiero zabrałem się za robotę, bo trochę się pobawiłem. Znaczy w sumie zobaczcie, co zrobiłem. Trzeba trochę popływać. Niby temperatura na plusie, a lodu trochę grubo. Jak Titanikiem. <laughs> To na tym. Jak na materacu. <laughs> To nie. Nie da rady. Dobra, koniec głupot, trzeba iść coś nagrywać. Dalej, naprawa Opla. Trochę się popluskałem w wodzie, mimo tego, że no ciepło nie było. <laughs> Ale no teraz no, nie wiem, ile takich seansów zrobiłem, chyba ze 4 razy wchodziłem do wody tak po szyję. I teraz po takim gorącym prysznicu jestem i nie wiem, czy tego nie odchoruję. No ale działam dalej. Zobaczcie, co zrobiłem do tego momentu. Nalałem wody do pełna z godzinę temu do zbiornika i zobaczcie, ile już wyleciało. Cały czas kapie w tym miejscu, o, widzicie? Cały ten czas ucieka spod tej pompki, także muszę wyjąć tą pompkę, zobaczyć, jak tam jest uszczelnione, no i to jakoś uszczelnić po swojemu. Także biorę się za wyjęcie teraz tej pompki. Jeszcze nie wiem, jak wyjąć tą pompkę, ale wydaje mi się, że ona jest tylko wciśnięta w jakąś uszczelkę. Tak mi się wydaje, a jak to będzie. O, lewarek trzeszczy. Kurde, żeby nic nie połamał. No coś wychodzi. Chce wyjść. O. No i w zbiorniku jest taka uszczelka. Jest cała, nie jest porwana. Nie wiem, czy taką da się dokupić, ale najprawdopodobniej przez to cieknie. Ale co sobie wymyśliłem? Ona tutaj bardzo lekko wchodzi.
Nie stawia zbytnio oporu. O. No luźniutko wchodzi, także dlatego to pewnie tędy cieknie. I wymyśliłem coś takiego, że założę termokurczkę na to, zgrzeję, to ona się wtedy na to fajnie zaciśnie i już ciężej wejdzie na ten, w tą uszczelkę, a jak ciężej wejdzie, to tą uszczelkę bardziej rozepchnie i wtedy i tu się uszczelni na zbiorniku i tu się uszczelni i mam nadzieję, że będzie ok. Także tak spróbuję zrobić. No i dobra, uciąłem taki kawałek termokurczki. Teraz spróbuję to tutaj wcisnąć. No jeszcze kawałeczek. O. Zobaczmy, jak teraz to... No teraz to już ciężko wchodzi. O, termokurczka się ściągnęła. Chyba to będzie zły pomysł. Chyba nic z tego nie będzie. Nałożyłem w ten sposób termokurczkę do środka. Zakładam na pompkę. Ale chyba to nie zda egzaminu. O, termokurczka w miarę ciężko wchodzi i może uda mi się teraz, obetnę tą termokurczkę tutaj i może uda mi się to wcisnąć tak, żeby tam weszło. Spróbuję to wcisnąć takimi widełkami do tych, jak one się nazywają, no do tych spinek tapicerskich. Włożę po prostu w ten sposób i docisnę. Spróbujemy w ten sposób. Tak nie włożę na pewno. Najpierw trzeba włożyć tą gumkę, a dopiero później pompkę. Udało mi się włożyć tą pompkę. Ta termokurczka się nie zsunęła. Musiałem wypiąć tylko prąd i taką łapką delikatnie tam włożyłem coś takiego i wsunąłem. Ładnie weszło, bezproblemowo. Teraz muszę nalać wody, zobaczyć, czy cieknie. No i wlałem 1,5 litra wody. Jest dotąd. I powiem wam, że nie cieknie. Teraz może tak. O. Jest suchutko. Także chyba mi się udało naprawić. To ścieka z tego, bo przewodem polałem i stąd ścieka. Także tu jest ok. Bo tam jest głęboko sucho. No i jednak nie zdało to egzaminu. Rozebrałem pompkę, ale okazało się, że tak mi się wydaje przynajmniej, że to nie cieknie tędy na tej uszczelce, tylko to cieknie tędy na tych dwóch Tutaj to jest chyba zawór jakiś zwrotny, tak mi się wydaje. I on idzie tutaj. I tutaj są takie cieniutkie uszczeleczki. Jedna jest zaprasowana na kwadratowo. Mam mnóstwo takich uszczelek. No znaczy mam mnóstwo uszczelek, ale <laughs> akurat nie mam takiej. Są to takie cieniuteńkie uszczeleczki. No i chyba muszę kupić całą pompkę. Będzie chyba prościej kupić pompkę jak te uszczelki. Jeszcze zobaczę, jutro podjadę do sklepu, może mi się uda kupić te uszczeleczki. A jak nie, to poszukam nowej pompki i założę inną pompkę po prostu. Ale jeszcze dzisiaj spróbuję założyć te uszczelki z tych, co mam, coś znaleźć. Na siłę może uda się wepchnąć jakąś grubszą, bo te są takie cienko ścienne, a ja mam no grubo, grubo ścienne. No ale zobaczymy, może coś się uda dopasować, jak się uda, to poskładam i może będzie ok. Walczę dalej. No i powiem wam, że poskładałem na tych starych uszczelkach, bo niestety te nowe nie pasowały. Nalałem już płynu. No i jak na razie jest suchutko. Być może się udało to naprawić. Zrobiłem test, wycieraczki psiukają. Także chyba będzie ok jak na razie, ale już wiem, że muszę mieć na uwadze kupić nową pompkę. Już patrzyłem teraz na Allegro. Nowa pompka Febiego ze wszystkimi, z tą uszczelką, która jest w zbiorniczku. I cała kompletna kosztuje 46 zł, także no nieduże pieniądze. Jak zacznie mi znowu cieknąć, to po prostu kupię nową uszczelkę i nie nową uszczelkę, tylko całą pompkę wymienię i będzie z głowy. Ale na razie jest ok. Sucho, psiuka. Na razie zostawiam tak jak jest, składam to wszystko i na dzisiaj będzie koniec.
No i dobra, wszystko złożone. Koło poskładane nad kole. Tu jeszcze muszę schować koło zapasowe. Dzisiaj już kończę, bo ciemniutko, zimno. Jutro jeszcze może zrobimy w przyczepce instalację. Mam takie kable, to są kable niby głośnikowe 2 na 0,75 mm. Nie wiem, czy one nie będą za cienkie, ale do przyczepki myślę, że do kranu, do LEDów powinno być ok. Jutro pewnie powalczymy jeszcze przy przyczepce. Przyczepka stoi. Junia nasza malutka. Tu szukałem miernika. I jutro może zrobię w końcu tą instalację elektryczną na ten bezpiecznik, na tą skrzynkę, jak tu ciepło, na tą skrzynkę bezpiecznikową. Także to zamontujemy tutaj w tym miejscu. Zrobimy ogrzewanie, znaczy nie ogrzewanie. Co zrobimy? Nie wiem, co <laughs> zrobimy. Już za zimno, nie myślę. Skrzynkę tą bezpiecznikową, a i instalację 230 V, żeby było już to gotowe, bo może gdzieś skoczymy na jakiś kemping, to żeby było. A na dzień dzisiejszy kończę, także widzimy się za chwilę jutro. Mamy kolejny dzień, zaczynamy. Miałem robić coś przy przyczepce, ale chyba już raczej nie zdążę, chociaż jeszcze się okaże, bo Filip znowu tam <laughs> zachorował, także ferie zaczęliśmy, znaczy już w sumie kończymy pierwszy tydzień. No i Filip tam przychorował, cały dzień dzisiaj po lekarzach, jest godzina już koło 15, a ja jeszcze nic nie zrobiłem, dopiero wszedłem do garażu. Samochód stoi za mną i przyszły te, no nie wiem dalej jak to się nazywa. Kupiłem coś takiego do tych amortyzatorów, także dzisiaj to wymienimy. Firmy Febi, chyba dobra firma. Także wymienię to w obydwu amortyzatorach, także znowu muszę wyjąć amortyzatory. Dobra, już jestem, mam podłożony lewarek, także podnoszę tył. Zobaczymy teraz jak po odkręceniu to 190 Nm. Wydaje mi się, że to trochę za dużo, ale zobaczymy jak teraz będzie, jaki stopień trudności będzie w odkręceniu koła. Także biorę się za odkręcanie. Kurde.
No i powiem wam, nie dokręcacie z taką siłą. To jest... Wczoraj odkręcałem to koło, przykręcałem i dzisiaj nie mogłem odkręcić. Także jak pojeździcie miesiąc, dwa i na ulicy złapiecie kapcia, to w życiu nie odkręcicie tego koła. Także dynamometryczny i zalecenia producenta sobie zostawiam. Przykręcam normalnie ręcznie, tak jak zawsze. Dobra, podnosimy auto i zdejmujemy koło. Dobra, biorę się za odkręcenie amortyzatora. Tutaj te dwie śruby, klucz 18. Proszę bardzo, pasuje idealnie. Tutaj z tej strony na dole jest klucz 21. I go zakładamy tam. I dobra, biorę się za odkręcanie. No i mam wyjęty, teraz muszę odkręcić tą śrubę. Tutaj jest klucz 15 mm. I tu może być problem, bo to może się obracać, ale jak słyszycie, chodzi kompresor. Także tutaj nałożę to i kluczem udarowym spróbuję, może puści. No i dobra, jak widzieliście, udało się. Poszło za pierwszym razem. Teraz, to idzie tak. No nie wiem, czy to było złe, czy nie, ale założę nowe. No i muszę wam powiedzieć, że nie wymienię tego, bo kurde, przysłali mi dwie sztuki na lewą stronę. Zamiast jedną lewą, jedną prawą, to dwie sztuki na lewą i tutaj no niestety nie pasuje. Także dupa. Składam z powrotem i koniec. No i dobra, samochód mam umyty, wyodkurzany w środku, wysprzątany. Całkiem inne auto, chociaż tej soli trochę się zmyło. No i na dzisiaj chyba będziemy kończyć. Miał być całkiem inny ten odcinek, no ale jak mówiłem, Filip trochę zaniemógł. Na dzień dzisiejszy kończę tą wstawką z myciem auta i być może jak dzisiaj Filip w nocy będzie wszystko ok, to zostajemy jeszcze 2 dni tutaj u mamy, a jak będzie dalej chory, to wracamy do Warszawy, no i jeździmy po lekarzach. Ale na dzień dzisiejszy kończymy. Dajcie tego suba, trzymajcie się, na razie, cześć!